Dobra, następne podejście. Przybliżyłem trochę ten aparacik, żebyście widzieli, co mniej więcej robię, no nie? No więc jeszcze raz zrobimy eksperyment. Zastanawia mnie fakt, dlaczego te 1 UF farad, U to jest chyba mikro, ale nie jestem pewien, ale kondensacja tych kondensatorów jest 1 mikrofarad, 1 UF, tu i tu. I to jest trochę dziwne, bo jak je, na przykład teraz jak zacząłem mierzyć tego, to mi wyskakuje 4 UF, tak? Nie, sorry, 4 V mi wyskakuje, muszę zmienić to w ogóle na a nie, bo ja w ogóle faradów nie mogę mierzyć tym miernikiem swoim. A, pojemności mogę. A ampery mierzyłem w takim razie i te ampery mi jakoś tak dziwnie się zachowały, bo na przykład tutaj mam 3, 2, jak dam odwrotnie, to mam minus 10, a na drugim, no dobra, ale po prostu chodzi o to, że mierzyłem jakby, mój miernik nie może mierzyć poziomu kondensacji. Tu mam 0, 0 i tu też miałem chyba 0, 0 odwrotnie. No ale tak to jest, jak chcesz mierzyć, wiesz, odległość talerzem na przykład. Po prostu się tego nie da zrobić. No dobra, ale wracamy do naszych voltów na 0 i na końcówce Zenera, znaczy końcówce układu po tym wzmocnieniu diody Zenera. I teraz tylko znowu musimy wejść na wolty. Nie zapomnij przyłączyć miernika. I mamy, słuchaj, czy to się da pokazać? Ale to buja, jak na morzu. Czy jeszcze sztuka jest nagrać, żeby to się nie trzęsło. No nie, stoi. Kurwa, trzęsie, bo mi się te frędzle pokręciły. Dobrze, teraz się nie powinno, uwaga. Ja, że moje filmy są nudne, ale nie muszą być nienudne, więc są. I tu mamy teraz 5,17. A jak potrę, jak pocieram, to cały czas 5,17, a tu jak potrę, a jak będę pocierał tu i tu, no to skoczyło na 5,18, no 5,17 spadło, no nie? Nawet 19 się zrobiło. O, 25. O, 30. Czekaj, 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 czekaj. Coś się dzieje. 15, 16. Czekaj, czekaj, czekaj. No.
Czyżby dioda Zenera się obudziła? No dalej stoi. Tym razem stoi na 1,7. Na 5,17. No dobra. Co ja chciałem wam pokazać? No. No, zapomniałem, co chciałem pokazać, szczerze mówiąc. Czekaj, czekaj, czekaj. 5,15 teraz pokazuję. 5,16, 5,20, 5,25, 5,15. Wczoraj śmigało do 5,8. A w tym moim układzie coś nie gra. To wzmocnienie jest jakby za... Ja się cieszyłem, że mam amplitudę 1,8, 0,8 znaczy. A tu okazuje się, że mam amplitudę rzędu mikro. Jakichś tych setek voltów, no nie? To jest mało. No, słuchaj, zawsze coś, zawsze to można jeszcze wzmocnić. I to właśnie badać. Ale no w zasadzie to ten nie wiem, co chciałem Ci pokazać w tym filmie trzecim. Chyba to właśnie to, no nie? To znowu jest, wejdzie na 1,7 czy 1,8? No, <clears throat> niezbadane są fale kosmosu, że tak powiem. Aha, wiem, co chciałem pokazać. Zmienimy diodę Zenera na inną. Poczekaj chwilę. Przyniosę inne diody. Już idę. Moment. Zobacz. Mam cztery. Mam trzy. Trzy, no nie? Wiem, że trzeba je założyć tym czarnym dzióbkiem odwrotnie, czyli zróbmy teraz, czy teraz tak, sprawdźmy, ile pokazuje jeszcze na tej, a potem Dobra, 5, 1, 7. No i czasami trochę co innego, nie? A teraz wywalimy tą i włączymy inną. Według moich kalkulacji wynik powinien być odrobinę inny. Zobaczmy to. Nie. A czemu wczoraj tak to skakało? No, coś tam skacze. Zobaczmy jeszcze jedną. No chyba będzie wynik taki sam. Jednak. To dioda, no nie. A to czy nie, czy dobrze. Czy tą diodę dobrze założyłem? A jakbym ją założył odwrotnie, to zobaczymy, co się stanie jeszcze. Dobrze. A według mojej, jakieś tam wczoraj czytałem o tym, jak założysz wtedy normalnie, to ona stabilizuje napięcie. Nie wiem, co się stanie. Może albo prąd nie popłynie w ogóle, albo popłynie tylko 3,3 V. Nie. Czekaj, czekaj. No jakieś tam właściwości dioda ma, no ale chyba już nie ma, nie wiem. Nie wiem, co jest grane. To mi się wydaje, że już wchodzimy już w taką fazę badań, że to nawet nie ma sensu tego od dzieci uczyć na uniwersytecie, bo to już nikt nie wie, kurwa, jak to działa. 1,7, no. Jakaś tam teoria jest na początku, a potem okazuje się, że może 5,7 jak w mordę szczelił. Co, mam jeszcze czwartą diodę przetestować? To już nie ma sensu. No ale słuchaj, nie wszystko musi mieć sens. Jak powiedziałem ja. Powiedzmy.
No, wynik się ustabilizował, nieważne na jakiej diodzie. No to super. Jeszcze muszę to ustawić w tej samej odległości. Muszę swoje studio zupgrade'ować. Się rozjeżdża mi się ostrość. A, chyba że kliknę na to. Nie, czyli że się. Hopla. No jak widzicie, czasem to się zmienia, czasem to się nie zmienia. No właśnie. No. Ale żeby aż tak? Że wczoraj to się zmieniało mi grubo. Od 4,8 do 5,6, a dzisiaj stoi mi na 5,17. No i co powiesz na ten temat? Pewnie nic. Hejo.